Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie. Rozpłyńcie się me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice. Słońce, gwiazdy omdlewają, żałobą się pokrywają, żałobą się pokrywają. Płaczą rzewnie aniołowie, a któż żałość ich wypowie? A któż żałość ich wypowie? Opokijcie twarde krają, z grobów umarli powstają, z grobów umarli powstają. Cóż jest, pytam, co się dzieje? Wszystko stworzenie truchleje, wszystko stworzenie truchleje. Na ból męki Chrystusowej żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy. Uderz, Jezu, bez odwłoki, w Twarde serc naszych opoki, twarde serc naszych opoki. Jezu mój, we krwi ran swoich, obmyj duszę z grzechów moich. Obmyj duszę z grzechów moich. Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę. Gdy w przepaść męki Twej wchodzę.
Część pierwsza. Intencja. Przy pomocy łaski Bożej przystępujemy do rozważania męki Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Ofiarować je będziemy Ojcu Niebieskiemu na cześć i chwałę Jego boskiego majestatu, pokornie Mu dziękując za wielką i niepojętą miłość ku rodzajowi ludzkiemu, iż raczył zesłać Syna swego, aby za nas wycierpiał okrutne męki i śmierć podjął krzyżową. To rozmyślanie ofiarujemy również ku czci Najświętszej Maryi Panny, Matki Bolesnej, oraz ku uczczeniu świętych pańskich, którzy wyróżniali się nabożeństwem ku męce Chrystusowej. W pierwszej części będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od modlitwy w Ogrójcu aż do niesłusznego przed sądem oskarżenia. Te zniewagi i zelżywości temuż Panu za nas bolejącemu ofiarujemy za Kościół Święty Katolicki, za najwyższego pasterza z całym duchowieństwem, nadto za nieprzyjaciół Krzyża Chrystusowego i wszystkich niewiernych, aby im Pan Bóg dał łaskę nawrócenia i opamiętania.
Żal duszę ściska, serce boleść czuje.
Gdy słodki Jezus na śmierć się gotuje, klęczy w Ogrójcu, gdy krwawy pot leje, me serce mdleje. Pana świętości uczeń zły całuje, żołnierz okrutny powróz mi krępuje. Jezus tym więzom dla nas się poddaje, na śmierć wydaje. Bije, popycha, tłumnie poskromiony, nielitościwie z tej i owej strony. Za włosy targa, znosi w cierpliwości, król z wysokości. Siniałe przedtem krwią zachodzą usta, gdy zbroją żołnierz rękawicą chlusta. Wnet się zmieniło płaczliwe wzdychanie, serca kochanie. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezus, strasznie obrażało. Żal mi, ach, żal mi, ciężkich moich złości, dla Twej miłości. Jezu, na zabicie okrutne, cichy baranku od wrogów szukany. Jezu mój kochany.
Jezu, za 30 srebrników Od niewdzięcznego ucznia zawsze dany.
Jezu mój kochany.
Jezu, w ciężkim smutku żałością, jakoś sam wyznał przed śmiercią nękany.
Jezu mój kochany.
Jezu, na modlitwie w Ogrójcu, strumieniem potu krwawego zalany.
Jezu mój kochany.
Jezu, całowaniem zdradliwym, od niegodnego Judasza wydany.
Jezu mój kochany.
Jezu, powrozami grubymi, od swawolnego żołdactwa związany.
Jezu mój kochany.
Jezu, od pospólstwa zelżywie, przed Annaszowym sądem znieważany.
Jezu mój kochany.
Jezu, przez ulicę sromotnie, przed sąd Kajfasza za włosy targany.
Jezu mój kochany.
Jezu, od Malchusa srogiego, ręką zbrodniczą wypoliczkowany.
Jezu mój kochany. Jezu, od fałszywych dwóch świadków, za zwodziciela niesłusznie podany. Jezu mój kochany. Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, dla nas zelżony, i pohańbiony, bądź uwielbiony, bądź wysławiony, Boże nieskończony.
Ach, ja matka tak żałosna, boleść mnie ściska nieznośna, miecz me serce przenika, miecz me serce przenika.
Czemuś, Matko ukochana, ciężko na sercu stroskana, czemu wszystko truchlejesz? Czemu wszystko truchlejesz?
Co mnie pytasz, wszystko w mdłości, mówić nie mogę z żałości. Krew mi serce zalewa, krew mi serce zalewa.
Powiedz mi, o Panno moja, czemu blednieje twarz Twoja? Czemu gorzkie łzy lejesz? Czemu gorzkie łzy lejesz?
Widzę, że Syn ukochany w Ogrójcu cały zalany, potu krwawym potokiem, potu krwawym potokiem.
O Matko, źródło miłości, nie Gwałt Twej żałości. Pozwól mi z Tobą płakać. Pozwól mi z Tobą płakać. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To zawołanie towarzyszy nam od początku Wielkiego Postu, ale powinno również towarzyszyć na każdy dzień naszego chrześcijańskiego życia. I tak oto zaczęliśmy ten Wielki Post. Zaczęliśmy go Popielcową Środą, rekolekcjami, pierwszą drogą krzyżową, dziś pierwszą niedzielą tegoż Wielkiego Postu. No i wreszcie trwamy na nabożeństwie Gorzkich Żalów. Przychodzimy dziś do kościoła, by rozważać pięknymi, ludowymi, polskimi hymnami, pieśniami o męce pańskiej. Jezus powiedział świętej siostrze Faustynie, że kto rozważa Jego mękę, czyni mu największą przyjemność. To najpiękniejsza modlitwa, kiedy wchodzisz w mękę Jezusa Chrystusa, kiedy wkładasz w Jego życie swoje życie. Niech więc żywy Chrystus, który stoi tutaj na ołtarzu, pomoże nam zmieniać nasze serca. Niech mocą swojego Ducha Świętego dokonuje w nas nawracania. Proszę więc Was, kochani, żeby te nasze spotkania z Jezusem umęczonym nie były tak po prostu mechaniczne. Jest takie ryzyko, żeby to była cały czas modlitwa, nawet w tygodniu, żebyśmy też czuli, że Jego męka nie jest tylko piątkowo-niedzielna, ale że jest każdodniowa, że każdego dnia tak naprawdę realizuje się w nas to samo, co w życiu Chrystusa.
W tym roku podczas kazań pasyjnych, podczas nabożeństwa Gorzkich Żalów będziemy się skupiać na tym, co sam Pan Bóg chciał, żebyśmy zapamiętali z męki Jego Syna. A więc głównie będziemy się skupiali na tekstach Pisma Świętego. To Boże Słowo, a więc to pragnienie Pana Boga, aby to właśnie, to najczystsze Boże Słowo zapisane na kartach Biblii, żeby to Słowo nas prowadziło. Tutaj znajdujemy już w Starym Testamencie wiele zapowiedzi Chrystusowej męki, a także sami opis. I już teraz, abyśmy nie byli tylko biernymi słuchaczami, oszukującymi samych siebie, jak mówi Pismo, zachęcam was, bracia i siostry, do czytania opisów ewangelicznych prywatnie w domu, po fragmencie, każdego dnia kilka zdań choćby i rozważania tego, żebyśmy poczuli, że Słowo Boże dzieje się w naszym życiu, że my i Chrystus to jeden Kościół, On głowa, my członki ciała i że razem idziemy, cierpiąc dla zbawienia świata. Proszę więc i mocno na serce kładę to osobiste zaangażowanie w czytanie Biblii, Bożego Słowa. Przez najbliższe niedzielę rozważać będziemy poszczególne sceny i wydarzenia poprzedzające śmierć Jezusa. Będziemy z Nim w Wieczerniku, w Ogrodzie Oliwnym, staniemy z Królem na sądzie u Piłata, przejdziemy się z Bogiem drogą krzyżową, aż wreszcie dojdziemy do szczytu Jego miłości do człowieka, do szczytu możliwości samego Boga, do szczytu Golgoty. Aby jednak w pełni zrozumieć sens tej Bożej męki, spróbujemy dzisiaj przekonać się, że Jezus dobrze wiedział, co i kiedy go czeka. Mówił o tym otwarcie i w obliczu tej świadomości swojego powołania czynił, działał i postępował. Co kierowało świadomym Chrystusem? Gdzie tkwiła siła Jego woli i pewność słusznego działania? Co nadawało sens Jego zbawczej misji? Wróćmy do samego początku. Bóg, stwarzając człowieka, dał mu to, co miał najcenniejszego, samego siebie. Stwórca dał stworzeniu swoją obecność. Dziś nazwiemy to powołaniem do życia we wspólnocie z Bogiem, powołaniem do świętości. W pełni kochając człowieka, nie mógł go niczym ograniczać, dlatego Bóg dał mu wolność. Wiedząc, że człowiek będzie mógł z niej skorzystać nawet przeciwko tej wspólnocie z Bogiem. I tak się stało. Za namową szatana człowiek zerwał przez grzech relację ze swym Stwórcą, utracił Bożą obecność w swoim życiu.
Symbolem tego jest wygnanie z raju. Ale już wtedy Bóg zapowiada, że odkupi ludzkość z grzechu. Kładę nieprzyjaźń pomiędzy ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Tu Bóg Ojciec powołuje Syna do misji odkupienia ludzkości. Na początku stworzenia, po pierwszym grzechu rodziców, Bóg Ojciec już powołuje swojego Syna do odkupienia ludzkości. Gdyby chciał, mógłby zostawić nas z naszym grzechem. Bóg mógłby nas potępić i spisać na straty, ale On dochowuje wierności i nie przeczy sam sobie. On jest miłością i z tego powodu odkupi tą samą miłością człowieka, który się zagubił. Wiele jest miejsc w Piśmie Świętym, które zapowiadają Syna Bożego. W kilku z nich Jezus wydaje się mówić sam, choć jeszcze się nie narodził. To Słowo Boże trwało na kartach Starego Testamentu, a skoro to Słowo jest Boże, to jest to Słowo Syna Bożego, Jezusa. I tak w Psalmie 40 przeczytamy: Radością dla mnie jest pełnić Twą wolę, mój Boże. Echem tych słów są słowa Jezusa zapisane przez świętego Jana. Moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał i wykonać Jego dzieło. Chociaż Jezus Chrystus wiedział, że niebawem w Jeruzalem spełni się wszystko, co napisali prorocy o Synu Człowieczym, zostanie wydany w ręce pogan, będzie wyszydzony, zelżony i opluty, ubiczują go i zabiją, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Jezus rozpoznał wolę Ojca. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, aby zginęło nawet jedno z tych małych. Słyszysz? Ile razy wątpisz, że Bóg cię kocha i że się o ciebie troszczy? Ile razy myślisz, że cię opuścił? Wiem, że w życiu męża, żony, dziecka nie jest łatwo. Byłem przecież u was w domach na kolędzie. Dziś jednak Bóg mówi ci w tej właśnie sytuacji, w jakiej się znajdujesz: nie chcę, żebyś mi zginął, zagubiony w swoim grzechu. Mój Syn cię uratuje. Jego śmierć już mi ciebie wyrwała z niewoli grzechu. Jesteś moim kochanym dzieckiem. Jesteś moim synem, jesteś moją córką. I tę właśnie prawdę krzyczy do ciebie dziś Bóg z wysokości krzyża. Chociaż nie, On nie krzyczy, On mówi. On nawet nie mówi, On tą prawdę szepcze, a tak naprawdę to ją pokazuje. Za nią właśnie, za prawdą najwyższej miłości do człowieka, za przywrócenie wspólnoty utraconej przez grzech umiera Chrystus.
Albowiem Bóg nie posłał swojego Syna, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Można by przytaczać jeszcze wiele fragmentów, które to potwierdzają. Potwierdzają to, że Jezus wiedział, że to wszystko dokonać się ma tylko mocą Jego krwi. Mówiąc językiem prostym, Jezus nie dał się nabrać na te same sztuczki, którymi szatan omamił Adama i Ewę, że da się być szczęśliwym poza Bogiem. Jezus, choć go zabijali i okrutnie cierpiał, pozostał wierny pierwszemu przykazaniu dekalogu, pozostał wierny Bogu. Zostawił nam przykład do naśladowania i otwartą bramę do wspólnoty z Bogiem. Czy z niej skorzystasz, zależy już tylko od ciebie. Zanim jednak pojawiła się ta piękna rzeczywistość odkupienia, w której teraz możemy uczestniczyć, zanim Jezus Chrystus oddał życie, dając nam szansę świętości, Jezus, Bóg człowiek, musiał przeżyć wiele cierpienia, duchowego i fizycznego. W tym wszystkim podtrzymywała go świadomość tego, że Jego Ojciec jest z Nim i że w ten sposób wypełni Jego wolę. W następną niedzielę będziemy się temu przyglądać. Za tydzień spotkamy Jezusa w pierwszej z 5 scen kończących Jego ziemskie życie, w Wieczerniku, gdzie przyglądać się będziemy sensowi Jego ofiary, wspominanej i uobecnianej na każdej Eucharystii.